Spear najlepiej dla ciebie, nie? No bez kitu, nie? Moja ulubiona broń na start. Później od Irona to już wtedy można lecieć z tym, z Mace'em, ale, ale kurde, na początek to Spear, nie? Mamy dwie Speary i tak zrobione, także nawet nie musimy craftować, nie? To jest wielki plus. Czekajcie, teraz co? Robimy tego bossa też od razu? Moglibyśmy go zrobić też. Tylko trochę przypał, nie? Czekajcie, czekajcie, rozkaż mi się napić wody. Zaraz, mordo, zaraz, zobacz, co się dzieje. Takie emocje są. No ja się nawet podrapać po nosie nie mam czasu. Nie widzę bossa. Nie ma bossa, ktoś go zrobił chyba przed chwilą.
You are
Ale słabe obrażenia, o Jezu, dobra, nie.
in the night. I can hear the screams all around you.
Jezu, jak się zląkłem. Czy ktoś tu jest? Nie. Dobra. Oj. No nie no, ale w takim miejscu żeś się zatrzymała, że... No nie ma co cię bić tutaj, nie?
Be gone!
A!
Spirits, hear me!
O fuck! Nie wierzę w ogóle w mojego niefarta, jak klikam, nie? Co jest? Gdzie to jest? To.
Spirits, hear me!
Naura. Dobra, nie, za dużo słońca teraz. Nie będę się z nim bił teraz. Wracam do bazy. Szkoda tego lutu, co mam przy sobie. Mam bardzo dużo lutu. Za dużo lutu. Dobra, jesteśmy w bazce. Ej, bez kitu, fajnie mi się tutaj bije z tymi ludźmi, naprawdę. Z, tak fajnie, nie wiem. Może po prostu dlatego, że mi idzie. <laughs> mm, dobra, cyk. Nie to. O, ja nie mam research deska nawet. O kurde, nie, no nie wierzę, serio? Eee, pff. Dobra, patrzcie na to. Mamy już zajebisty secik, następny. <laughs> Elegancko. Rapapa, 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 rapapa. Dobra, to, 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 to zostawiam. To się przyda, jak najbardziej. To niech będzie tutaj. To się jeszcze przetapia. Ej, to nie jest razy pięć w sensie serwer. Bo na razy pięć to już by się przetopiło wszystko. Kurde, wszystko wydup... A, zdupiłem. Dobra, to weźmiemy tak, szczura. Yy, trochę kości.
Szczura. Szczura. Kości. Sobie zrobimy te vermit. O, co, tylko dwie? A, fiber. Dobra, to i tak wychodzimy na zewnątrz, żeby pozdobywać trochę drewna. I elegancko. Czas zrobić pudełko z zębami? To fakt, można zrobić już to pudełko z zębami. Jakie pudełko z zębami? Tą skrzynkę, co rozwala. Myślałem, że to gracz, nie? Ja już mam paranoję z tym szczurem. <laughs> Rozkminiacie to? Ja już mam paranoję. Chciałbym znowu wrócić ten, na szczura, bez kitu. Taktyka na szczura jest zajebista. Devourer? Co to jest to Devourer? A, Devourer, dobra, że to ta skrzynka się tak nazywa. No dobra, no ale zęby ma, tak? <laughs> Ty, a on tutaj się buduje cały czas, ten typ. Patrzcie, nawet roślinki mi tu posadzał. Jaki ziomek w dobry, o Boże. W szoku jestem. Zechs. Zechs! To ten typ, co go zabiliśmy na tamtym serwerze, jaka beka. <laughs> O, nie wierzę, że jest obok nas, nie? E, a nie, czekajcie, ej, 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 ja muszę mieć, kurde, research deska. Ja muszę sobie upgrade'ować spearka, nie? Pamiętacie akcję, co biegliśmy przez świat i nagle zobaczyliśmy typa, co był na jeden hit i miał fajny loot? I bił jakiegoś low levela? I on później zaczął płakać na serwerze, że o, że go zabijają cały czas. I, i zebraliśmy sobie z niego loot, w ogóle fajnie było. Naprawdę, bardzo fajny typ, podobał mi się, sympatyczny. <laughs> Dziadek, gdzie mój V I P? Kurde, ci znowu o tym V I P-ie wszyscy będą gadać teraz, nie? Masakra. Trole jedne. Wszystkim dam V I P-a kiedyś na jeden dzień bez kit. Ej, o, dobra. Leather, crude emerald, whetstone. O kurwa, ten whetstone, a my nie mamy. Ale możemy skraftować. Copper, co? To copper potrzebne? O Jezu, masakra. E, rapapa, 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 rapa, rapa, rapapa. Mamy. Dobra, zjemy serca. Już mało krwi mamy. Podjemy sobie do końca. Szpadel, pamiętasz mnie? To jest najlepszy tekst, bez kitu. To jest najlepszy tekst. I tego... O, mamy, patrzcie. I to, tego nic nie zmieni. Szpadel, pamiętasz mnie? Leather. Leather, come on, my friend. Mamy Merciless, let's go. A jak mamy Merciless, to idziemy zbierać żelazo. Robimy sobie żelazne itemki. Let's go! Nie musiałem zamówić.
Przed całym żelazem przypomniałem sobie, że jeszcze tieru jedynki w sumie nie skończyłem połowy, bo nie zabiłem jeszcze pana od Study, który mnie nauczył, właśnie tego pana, którego przed chwilą tutaj minęliśmy, nekromanty, więc teraz się nim zajmiemy. No i później jeszcze też jednego bossa musimy zrobić chyba przy koperze i później na Irona pójdziemy.
Dobra. Reszta chyba... Smutne. Jest bardzo smutne, bym powiedział.
Nie stajemy. Biegniemy. Cały czas. O, fuck, no nie wierzę, jakiego ja mam pecha. <laughs> Dostanę? Dobra, nie, fart. Dobra, teraz był fart. <laughs> Żeby nam tutaj nikt nie przyszedł, nie? Dobra, teraz musimy unikać tych kurde death coil. Go! Dobrze. Udało się. Kurde, tutaj jest tyle tych szczurów. Ja się boję, że któryś z nich to gracz. <laughs> Wczoraj, nas, wczoraj tak porobiliśmy kogoś, nie? Na szczurku. Aha! Dobra, udało się. No to co? Czyścimy szkielety bez kitu. Bie biegam w kółko i czyszczę szkielety. Nie, on znowu tego używa? No ten Death Coil jest straszny, nie? On jest strasznie O P. Taki damage zadaje, że to głowa mała. What the hell? Nie! Mój kuń biedny! Dobra, koń uciekł, to, to nara. To, to zostawiamy w takim razie. Dobra. No. No nie, znowu te Death Coile. Nie, przyzywa! Dobra, nie, walimy jego. Kunia mi teraz zabije, nie? Dobra, spróbujemy to zrobić tak, że wchodzimy na kunia. Dobra, mamy to. Jest kuń. Kurde, ciężki ten kurde Niklaus, czy jak on tam ma. Niklaus, nie? Ale ty biegnij, mordo, biegnij, biegnij! No, dobra. Kurde, uciekł. Dobra, znowu te Death Coile. Słabo będzie, jak tu zginiemy, nie? Bez skitu, bardzo słabo. Kurwa, no nie wierzę, nie? Jeszcze Fira dostałem teraz. Go, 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 go! Czy tam ktoś szedł, czy mi się wydawało?
Co za dziad! Niklaus, mordo! Weź ty się już ogarnij. Za dużo tego kastuję, za bardzo dużo. Nie wiem, może dlatego, że na koniu jestem? Serio? Ale chyba nie, wątpię. Żeby to od tego zależało. Niklaus, chodź tutaj. Go, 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 go. Bijemy go, już ma mało życia. Już jest na parę z hitów. No, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden. Mały strzał, mały strzał. Jest! Jezu Chryste, masakra. Co za typ. Ugh, masakra, ile można było typa bić. Nie wiem, czy z niego ringi nie dropią. Ember Chain, bez kitu, no. Ringi z niego dropią, dobra. Czyli u niego trzeba dropić ringi, nie? Czyli to tutaj. Dobra, czyli już wiemy, gdzie wszystko dropi, nie? Sprawdzone. Im mniej na, ma H P, tym z większym częstotliwością kastuje. O Jezu, strasznie kastował, bez kitu. Okropny typ. Mm. A my potrzebujemy kopera, nie sultura. Mm, mm, mm. Dobra, to pójdę do Armorera. Idziemy do Armorera? Armorer jest tutaj, w drugą stronę. Ej, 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 ktoś tam chyba był. Ktoś tam chyba biegł. Czy mi się zdaje? Tak, i to kurde... Du Ej, duży level, dawajcie, robimy go. Chociaż kurde ringa mamy. Tak jest, wiedziałem. Nice. Nice.
Putain de dada abuse là. N'importe quoi.
No po, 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 po. <laughs>
Casse-toi.
Co?
Putain de branleur de fils de anglais de merde.
O, po, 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 po. Jakbyś nie miał takiego levela, to bym cię nie atakował.
English of dumb.
I tak cię nie rozumiem, mordeczko. Ja cię i tak nie rozumiem, mordo. Good fight, bro, good fight.
Oh, Russian dumb.
Not Russian, not Russian, bro. I don't like Russian. Fuck the Russian. <laughs> Elegancko, mamy dwunastkę. Oj, mam rękawiczki jeszcze lepsze.
Elegancko, jaki gear score nam podskoczył, ja pierdzielę. Nice, nice, nice. Dobra, ej, on nas wyzywa, nie? Ej, on nas wyzywa, ale co on tu robił? Nie? Takie pytanie, co on kurde tutaj robił, nie? W tym miejscu. Zapewne przyszedł i chciał zabijać małe levele, nie? Ja bym, jakbym zabił mały level, to bym tylko koper wziął. Przysięgam. Opłacało się, no, a po mordzie szybko dostał. Bez, on jest też nie atakował, nie? Próbował coś gadać, nie? Nie wiem, czemu Francuzi cały czas gadają. W ogóle ludzie się... O, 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 tutaj ktoś jest. Poczekamy w takim razie, czekajcie, poczekamy, poczekamy. Zrobimy to samo, co tamten zrobił. Kurde, nie wiem, jaki on miał level. Czternasty.
I'm going to crush you. I've got the tool for the job. You can't stop me!
Dwudziesty teraz. Nie?
Hammer you out. I've got the tool for the job.
Aj.
Hammer you out!
Wow, ale to damage w niego właduje, ej! Ta tarcza jest zajebista, jak on się tak kręci.
I've got the tool for the job. Hammer you out!
<laughs> To jest O P, nie?
You can't stop me! Hammer you out!
Nice. Doro, trafił mnie, dziad. Ale jak mi księgę zabierze... Wziąłem? Wziąłem, dobra. Elo. Zajebiście, dobra, wracamy. No za- Musimy kamienną bazę. Dobra, ej, wiecie co? Teraz chyba będziemy lecieli, kurde, z farmą lekką, bo musimy zrobić... Co musimy zrobić? Musimy ulepszyć, kurde, bazę, to po pierwsze. Eee, dwa. Dobra, nieżywe. Akron? Co to jest akron? O, coś takiego. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego dropi. To moja baza? Ej, to nie jest moja baza. <laughs> Ja, no nie no, rozwaliło mi głowę. Tu jest moja baza, cyk.
Halo, halo, halo. Daj mi chwilę. Już, pal mgłę. Kurde, no, bez kitu, bardzo fajnie. No musimy mieć kopra więcej, nie? Copper ingot mamy za mało, żeby ulepszyć bazę. Chociaż nie, dobrze jest. Ej, zajebiście. Dobra, ulepszamy ją. Cyk, upgrade'ik poszedł. Nice. I teraz potrzebujemy stone'a, mordeczki. Teraz potrzebujemy stone'a. Poszerzymy sobie trochę terytorium, żeby ten nas nie zablokował. Dobra. Trochę esencji, elo, nie? I sobie polecimy w tą stronę z bazą. O, tutaj już nie możemy. Tutaj już będzie za blisko. Ale jest spoko. Tutaj będą, nie wiem, sk- nie, skrzynek tam nie będę dała. To po prostu będzie, nie wiem, ściana. Research desk, blood, blood altar i takie tam, więcej nie będę tam dawał. No trochę słabo teraz, bo nie możemy zrajdować nikogo, nie? A potrzebujemy bardzo dużo tych rzeczy. Smutne. O, planki. Walniemy sobie dużą skrzyneczkę. Cyk, tutaj gdzieś jest, dobra. Walniemy sobie tą, tą skrzyneczkę, żeby nikt nie mógł nam zabrać. Jakiś tam pierdol, gdzie mam ten research desk? Boże, jak, jaki tu się burdel zaczął robić. No i elegancko. Ej, dobra, czekaj. Yy. I want to give you a bonus with the floor, you just need to discover it. Poczekajcie, pokażę to. Nie, no tutaj nie ma żadnego bonusa, to ja nie wiem. On szalony jest chyba, że on tutaj będzie chciał bonusa dostać. Mm, dobra, cyk. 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 Mm, co nas mi... Nie, no kurde, muszę budować te. Metalowe, kamienne ściany, przepraszam. Eee, gdzie mamy planki? Tutaj. O Jezu, ale my mamy bardzo mało planków. Eee, to nie. To też nie. Dobra, cyk, zabierzemy co mamy. Castle, wallsy. Co jest? Unit, by unit. A, dobra.
Szkoda marnować tego bruta, co go mamy, nie? Mamy sześćdziesiąt dziewięć bruta, to nie będę się siedział w bazie z takim procentem. Zajebistym. E, dawaj, Spira, mordeczko. Mace tutaj, do środeczka, let's go. I lecimy po to. Wiem, że gdzieś mamy jeszcze pochowane te potki, nie? Potki chyba gdzieś były schowane. W sensie potki, no wiecie co, no potrawka ze szczura, o. Elegancko. Potrawka ze szczura jest zajebista. Le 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 le. E. Dobra, ej, czekajcie, bo ja nie wiem, rozumiem, po co ja idę na tier jeden. My musimy iść tutaj teraz. Ubić tą typiarkę. I w ogóle polutować coś tutaj, ale tutaj to przypałowo. Bo na tym przejściu z tieru jedynki, z tieru dwójki bardzo dużo ludzi biega. Więc tutaj słabo lutować cokolwiek. Tutaj bardzo dużo low leveli przechodzi. Tutaj nie radzę nikomu, nigdy tutaj nic nie lutować. Jedynie jak macie low level i idziecie po konia, nie? No to tutaj szybko zabrać konia, wracać na tier jeden albo szukać czegoś na tier dwa. Ale nigdy tutaj nie zostajcie na tej głównej drodze, bo o, bo ona jest strasznie, strasznie risky, nie? Szpadel nie poleca. <laughs> Dobra. Chyba ktoś tu był. O kurwa, czterdzieści? Po co komu tyle coś? I don't have any money. A jakby zaczęli grać, to zwykle P V P to bo bonusem mojego bycia w klanie jest to, że ja lubię sortować skrzynię. Lubisz sortować skrzynię? Było tak od razu, to dawaj do... <laughs> Dobra, sprawdzimy farta szpadel. Jak siedzi, siedzę cztery razy all in, to suba wstawiam. D- dawaj, jak, jak walisz czwarty raz, no, no nie pykło, nie? Ktoś tu jest. Ktoś tu chodzi. Cicho. Ktoś tu chodzi. Tak. Go. O, to świnie! O Boże! <laughs> No nie wierzę! Jak mnie zrobiły świnie, nie wierzę. <laughs> Dobra, idziemy wyżej w takim razie, pozabijać te skolarki. O, tu ktoś był. piętnaście procent. Jak ona się healuje! Dobra, chyba nic nie zrobię. dwadzieścia... dwadzieścia osiem...
<gasps> Nie! Kurde, zeskoczyłem z konia, no nie wierzę. Dobra, na szczęście mam tutaj dużo koni. Jest! O, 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 o. W końcu. Jakie gówno! Kurde, zostawiliśmy tam zajebistego konia na górze. Szkoda trochę, bo bardzo fajny kuń.
Sound the alarm! Monsters!
Ona jest zajebista, nie? Uwielbiam tą typiarkę. Full pack. No żeby tutaj nikogo nie było teraz, to będzie, to będzie świetnie. Konik jakiś. Oj. No tych będę musiał pobić chyba, nie? Ajajaj. Dobra, od razu ją wysysamy. Hitam.
Be merciful.
A to prawda, że im więcej konia używasz, to jego staty się skillują? Pierwsze słyszę, stary. Bez skitu pierwsze słyszę, jeszcze nie słyszałem tego, co teraz powiedziałeś. Ale może to nie głupie sprawdzić? Ale wątpię. <laughs> Bardzo wątpię, ale sprawdzimy to. dziewięć jeden to nie. O Jezu, co jest grane? No ale wodę bierze. Ale strasznie słabe te konie są. Najgorszy serwer na konie, nie? Siemaneczko królu, witam mordeczkę, co tam, co tam?